To zimno mamy w głowie w zasadzie i my jesteśmy nad nim w stanie panować.
Adrenalina i no lepiej się czujemy, nie chorujemy.
Chciałem się też zahartować trochę na zimę.
Jak wchodzimy do wody, to ona się wydaje cieplejsza niż na zewnątrz. No, cała zasada morsowania polega na tym, że trzeba wejść do tej wody, nie analizować jej, że ona jest zimna, bo ona jest zimna i jak zaczniemy sobie w głowie rozkładać na składniki, że ta woda jest zimna, nie wyjdziemy. Co nam daje morsowanie? Wyrzut endorfin. Takie poczucie szczęścia i ten wyrzut endorfin jest dwa razy. Pierwszy raz jak wchodzimy do wody, drugim razem następuje drugi wyrzut endorfin po wyjściu z wody. I to nam daje takie uczucie radości, przyjemności, szczęścia. Właściwie no mamy każdy, my w sobotę morsujemy zawsze o 11. Zawsze mówię, jeżeli ktoś ma wątpliwości i choruje na coś, albo nawet nie choruje i nie wie, bo na przykład może mieć tętniaka, tak? To powinien się jednak skontaktować z lekarzem i razem z nim podjąć decyzję, czy to będzie bezpieczny sport. Tak jak wszystkie morsy na świecie, preferujemy dwie metody wchodzenia do wody. Jedna metoda jest po rozgrzewce i najczęściej takim pierwszorazowym morsom jednak proponuję, żeby sobie tą rozgrzewkę zrobili, a druga grupa wchodzi bez rozgrzewki. I w zasadzie no, ja należę do tej drugiej grupy bez rozgrzewki i stwierdzam, że ja nie widzę różnicy między tym, czy się rozgrzałam, czy się nie rozgrzałam. Mój organizm reaguje zawsze tak samo.
I później wchodzimy do wody na tyle, na ile jesteśmy wprawieni lub na tyle, na ile możemy sobie pozwolić.
Znaczy też czujemy i to też zależy od dnia. Czasami na przykład przy minus 15 stopniach woda miała 3 stopnie, byłam ponad 15 minut, ale bywa tak, że wchodzę i jestem 2-3 minuty i muszę wyjść, bo po prostu dzisiaj nie jestem w stanie na przykład więcej. Są też grupy morsów, które sobie wychodzą w trakcie morsowania, pobiegają troszeczkę i wchodzą ponownie. I tak 2-3 razy to też indywidualnie jak komu się podoba. No jest bardzo dużo też, znaczy może teraz w tym roku już mniej, ale jak była pandemia, to było bardzo dużo takich pseudomorsów, którzy wchodzili tylko po to, żeby sobie selfie zrobić i umieścić na Facebooku, wychodzili i na tym ich przygoda z morsowaniem się kończyła. No i zdarzają się osoby, które jednak mimo wszystko nie są w stanie wejść.
Można zamaczać ręce, jeżeli ktoś nie ma oporów, w ogóle można głowę zamaczać, pływają morsy w zimie, także ten postęp taki w morsowaniu, no, bardziej została dyscyplina poznana. Przede wszystkim zwracam uwagę na luźne ubranie, bo musimy się, o ile jeszcze nie musimy się tak bardzo szybko rozebrać, żeby wejść do wody, to po wyjściu z wody tracimy najwięcej ciepła. I wtedy się organizm bardzo szybko, w wodzie się nie wychładza tak szybko, ale jak wyjdziemy, to właśnie wiatr i bardzo szybko się wychładzamy i wtedy musimy mieć maksymalnie tak, żeby jak najszybciej na siebie ubrać rzeczy i już się grzać.
Jak to się w ogóle u pani zaczęło, że pani tym morsowaniem zaczęła się zajmować? Tych ludzi wszystkich do tego morsowania zachęcać.
Znaczy, mój syn morsował, nazywał się Człowiek Bosak i od tego mamy nazwę Bosaki w Tychach z Sinicami i my po jego śmierci pojechaliśmy na otwarcie sezonu z tortem. No i tak zostaliśmy. I najpierw w Tyskich Sinicach morsowaliśmy, potem założyłyśmy tutaj z Lidzią furtok, przyjaciółką mojego syna, teraz moją. Założyliśmy klub bosaków i tak w styczniu będzie 5 lat, jak tutaj jesteśmy razem i się bawimy.
Czyli każdy, kto nie ma przeciwwskazań zdrowotnych, może dołączyć.
To zapraszamy każdą sobotę o 11:00. Pomożemy wejść, jeżeli ktoś jest pierwszorazowy, to nawet dobrze, żeby się zgłosił do kogoś, kto ma doświadczenie. Wprowadzimy, wyprowadzimy.